Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Bo y, mieliśmy się spotkać z komisją muralową.
Bo <laughs> Komisja Muralowa, bo jesteśmy, panie Filipie, na antenie.
Dzień dobry.
Komisja Muralowa w naszym mieście. Ciekawe, od tego zaczniemy. Dzień dobry Państwu, Łukasz Wińczora, program STARczy na dziś. Piątek, weekendu początek. Tu są prezenty, tu są koperty. Co by to nie znaczyło, to powie nasz dzisiejszy gość, pan Filip Socha. Proszę Państwa, sekretarz, sekretarz Rady Osiedla Starówka. Najniższe ukłony zarządu.
Sekretarz zarządu osiedla Starówka.
No, no, no. Lat czterdzieści dwa i zobaczcie, jak posiwiał na pracy społecznej.
Dzień dobry. Dzięki Bogu czterdzieści jeden jeszcze.
czterdzieści jeden, przepraszam bardzo.
Yy, no, mam nadzieję, że to, ta siwizna to nie od tej pracy społecznej, bo ona mi sprawia dużo, dużo radości.
A to siwizna, wie pan co, broda świadczy o filozofii, siwizna o mądrości, wie pan to, tak jak będzie pan jak George Clooney, taki szpakowaty i to żona panu nie pozwoli, żeby się kobiety za panem oglądały na przykład, nie?
Daj Boże. Tylko nie wiem, czy ten, ten talent, czy ten talent aktorski by poszedł w parze.
Nie wiem, zobaczymy po naszej rozmowie. Dobra, co pan tu przyniósł?
Yy, taka, takie małe, no właśnie, to są dwie koperty, ale w tych dwóch kopertach są,
Proszę, żeby nie było, że łapóweczka. Proszę, proszę. Wybiera pan kopertę pierwszą czy kopertę drugą?
yy, myślę, że bez znaczenia, ponieważ i w jednej, i w drugiej kopercie mamy to samo, czyli,
Proszę wyjąć, żeby potem nie było na mnie.
czyli zaproszenie na...
Proszę do tej kamery pokazać.
O, proszę bardzo. Zaproszenie na y, najbliższy koncert organizowany przez Radę Osiedla Starówka,
Aha, bo jest piątek i gadamy o kulturze dzisiaj. No, będzie kulturalnie.
y, czyli Starówka Hip Hop Festival.
Nie będzie o polityce.
Y, to jest już drugi, y, drugi rok z rzędu y, tego wydarzenia, które organizujemy y, jako Rada Osiedla. Y, w zeszłym roku y, wypaliło, można powiedzieć, bo mieliśmy praktycznie komplet. Y, y, no właśnie, w tym, w tym, w, w tym kontekście nic i to mnie, i to mnie nawet, można powiedzieć, nieco, nie, nieco zmartwiło, tak?
Wypaliło co? Mm, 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 mm. Nic. I super.
Bo pamię, pamiętając moje młode czasy, jak to się, jak to się starało na koncerty wchodzić i, i coś wnosić, to y, nawet zorganizowałem specjalny punkt, gdzie byśmy mogli te odebrane butelki i te inne rzeczy z zawartością, y, prawda, przechowywać na, na czas, na czas y, koncertu.
No. Z zawartością.
I nic się tam nie znalazło, mimo że mieliśmy bardzo fajną ochronę.
Hm.
Młodzież y, niestety jakoś zatraciła ten zmysł, <laughs> prawda?
Panie, ta dzisiejsza młodzież,
Także w tym kontekście można powiedzieć, że było bardzo, bardzo kulturalnie, tak?
Było kulturalnie, muszę zapytać pana generała Klimka, czy były interwencje policyjne po pierwszym.
W mojej wiedzy nie, mimo że my oczywiście poinformowaliśmy policję, bo sami nie wiedzieliśmy, jak to, jak to będzie wyglądać.
Nie. No nie, impreza masowa, to musiał pan.
Powyżej pięciuset osób na, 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 na terenie otwartym, więc nie była to impreza masowa.
Mhm.
Natomiast na wszelki wypadek mieliśmy policję za, za sojuszników, ale
I policjanci się posłuchali hip-hopu i było miło.
posłuchali sobie i, i pojechali, tak?
Kogo my tu mamy, proszę pana? Pan tu tak.
Mamy chłopaków z Tarnowa, bo zależy nam na tym, żeby promować też,
No właśnie, a pamięta pan pierwszą orkiestrę hip-hopową z Tarnowa?
nie pamiętam, gdyż tak jak panu, <laughs> gdyż tak jak panu wspominałem, ja do końca na hip-hopie się nie znam, tylko go organizuję.
Mówiłem panu przed programem. Ale to jest numer właśnie. Organizować coś, czego się, nie wiem, lubi pan ten hip-hop, czy tak po prostu pan lubi, bo tam jako sekretarz generalny Rady Osiedla Starówka.
Organizować lubię.
Tak.
Muzykę siłą rzeczy słucham, tak, bo, bo dobierając te zespoły, no chcę też wiedzieć mniej więcej, co, co będzie grane. Nie jestem generalnie fanem, ale wiem, że młodzież, która, której mimo wszystko jest trochę w Tarnowie, jeszcze, tym hip-hopem się interesuje, te, ten hip-hop tworzy i, i stąd się wziął też ten festiwal, tak?
Jeszcze? To ten, ten, pan, ten pan Feno to jest od nas?
Pan Feno jest praktycznie rzecz biorąc od nas, bo mieszka w Tarnowcu, ale on już, można powiedzieć, wypłynął na szerokie wody, tak?
Mhm.
On jest znany nie tylko w Tarnowie, więc on też ma swoich fanów całą rzeszę, można powiedzieć.
Mhm. Jakąś płytkę wydał już?
Wydał płytkę, natomiast mamy, nam zależy na tym, żeby jak najwięcej tej naszej młodzieży skupić wokół tego festiwalu. Mamy tutaj Jamroga, mamy Jaya Hebdę,
Jamruk to mi się kojarzy z żużlowcem, ale to jest Jamruk przez uzwykłe.
przez U zamknięte. No.
No.
Mamy Jaya Hebdę, mamy młodego...
Mhm. Y, to jest syn y, pana Jurka Hebdy?
Tak.
Panie Jerzy, szacun, tak?
Niespodzianka.
On, on pałkerem jest chyba, nie?
Niespodzianka, tak? Tak, ale, ale również rapuje, więc no...
Podał się na tatusia.
Prawda?
No. Tatuś był radnym też, ale tym dużym radnym takim był w sali lustrzanej.
Więc ja bym się nie obraził, żeby, żeby, żeby na przykład taka młodzież też się zaczęła od tego, żeby być radnymi w radach osiedli, bo niestety ta, no, tak, więc wracając do muzyki, mamy, mamy kilku chłopaków, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę i oni będą mieli takie krótkie piętnastominutowe występy, sety takie, tak?
Był szefem Komisji Kultury nawet, proszę pana. O tym za chwileczkę. Na razie gadamy o muzyce. Mhm. Ale numer. Mhm. Sety.
Mamy na początek set D J-ski D J Dobra Morda.
Właśnie, kto mu tą nazwę wymyślił?
No,
Pytał pan?
on to sobie sam wymyślił.
Wie pan co, gadałem kiedyś z jednym posłem, pan Norbert Kaczmarczyk, ten, z, ten od traktora z suwerennej Polski.
Tak. Kojarzę.
Jego ulubionym wykonawcą jest Małpa.
Też jakiś raper podobno, nie?
Zgadza się.
No i u niego na weselu śpiewał chyba Zenek Martyniuk. No pytam, panie pośle, a czemu pan nie zaprosił tego swojego ulubionego? Małpę miałem zaprosić?
No właśnie, więc nie, nie słuchał ulubionego na, na weselu, to też nie fajnie.
No. Ale nie, no dobra morda.
To jest chłopak z Radomia.
No.
Radom fajne miasto.
Fajne, lotnisko mają nawet.
Mają lotnisko, więc y, może do nas przyleci i wyląduje na lotniczej.
No tak, mamy lądowisko.
Y, także zapowiada się ciekawie. Y, prognoza pogody też y, co, coraz łas...
No ma lekko siąpić, ale wie pan, jak było tak jak teraz, nie? Za oknem, jest okej.
Prawda? No. Coraz łaskawsza.
Mhm.
Wydaje się, że jakoś się wybronimy, więc bilety można nabywać drogą kupna w online na stronie T C K U.
Mhm. Albo możecie u nas mieć y, dwie pojedyncze, szanowni państwo, wejściówki. To do pani Pauliny na Facebooka naszego telewizyjnego proszę pisać. Pani Paulina coś wymyśli.
Na pewno. A gdyby ktoś sobie chciał tradycyjnie kupić, to w kasa będzie od piątej otwarta w amfiteatrze.
A gdyby ktoś chciał przesiadkę przeskoczyć, niech próbuje. Jak się nie da złapać, to wejdzie.
Jasne.
Mhm.
My jesteśmy otwarci na y, innowacje.
Dobrze. Eee, to jedyne, co planujecie teraz? Bo bez nas się, no nie, właśnie, pan Żądło y, zdobył szczyty Polski i wrócił do Tarnowa.
Tak. Nasz przewodniczący jest już wypoczęty.
Pan przewodniczący, pan jest sekretarzem,
Wypoczęty po urlopie wrócił i, i będzie zapewne, będzie zapewne aktyw, aktywizował tematy pozostałe na wakacje.
już miesza. On ma te, te swoje szanty, nie?
Tak, są szanty, ale z tym, że szanty to jest końcówka sierpnia, a wcześniej mamy tradycyjne piątki jazzowe, które
Mhm. A to w Bombaju? Czy na rynku?
no one były swego czasu na rynku.
Na rynku. Pamiętam, chodziła ta y, Jazz Band Ball Orkiestra. Oni ten Jazz Orleański grają, świetnie grają.
Tak, czyli ta pa- parada, parada nowoorleańska.
Tak, tak, tak. Mhm.
No my staramy się to jakoś utrzymać, tak, bo organizatorem tego przez wiele lat było Tarnowskie Towarzystwo Jazzu Tradycyjnego. No ale oni z roku na rok mieli coraz mniejszą dotację celową na, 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 na ten projekt i myśmy ten projekt jako tako przejęli.
Za chwilę o tym.
Nazwaliśmy go, żeby utrzymać kanwę nazewnictwa, Starówka Jazz Festival i zaczynamy trzydziestego czerwca. To znów będzie, tak, to znów będzie się odbywało w amfiteatrze.
No to już niedługo.
Trochę też żal tego, że to znikło z rynku, tak, bo jednak na rynku był klimat.
Nie był klimacik. Jak się siedziało w ogródku, siedzi pan przy, przy przysłowiowej lemoniadzie, a tu sobie chodzą goście, popylają dookoła i grają.
Oczywiście, poza tym y, frekwencja też była większa, prawda, bo jednak tych ludzi y, rynek może pomieścić więcej niż, y, niż amfiteatr. Y, no i w amfiteatrze jednak no, robimy tą imprezę biletowaną. Te bilety nie są drogie oczywiście, to przypuszczalnie będzie...
Jak dla kogo? Po, po ile?
Tu y, hip-hop będzie po trzydzieści złotych, To wydaje trzydzieści złotych.
Ile? A.
Wydaje mi się, że cena jest przystępna.
Nie, spoko.
Jeśli młodzież pełnoletnia idzie na piwo, to może sobie dwóch, dwóch piw odmówić i, i, i pójść na hip-hop, prawda?
Aha, bo ten. Nie wiem, gdzie pan pije piwo, ale to nie wiem, po piętnaście pan liczy.
No tak.
Chyba w Warszawie pan pije.
W amfiteatrze chociażby.
Dobrze, nie możemy promować napojów wyskokowych w porze nie młodzie, tak, zero, zero procent.
No, jest piwo bezalkoholowe też po piętnaście w amfiteatrze.
Ten Louis Villain, Villain, kto to jest?
Louis Villain to jest już taki dojrzały raper, który osiągnął już jakiś poziom na scenie ogólnopolskiej.
Mhm. Czy pan się nie interesuje, skąd pan wie?
No, tych, których zapraszam, staram się w jakiś <laughs> sposób prześwietlić, żeby mniej więcej wiedzieć, kogo zapraszam, tak? Ten pan już ma potrójną platynę za jedną ze swoich płyt, a swoją najnowszą płytę już ma złotą, więc ozłocił, więc pomimo, że te ilości w, z roku na rok są coraz mniejsze, ponieważ coraz mniej się tych płyt w Polsce sprzedaje, to jednak potrójna platyna to jest, to jest już coś, nie?
Mhm. Ozłocił. Mhm, mhm, mhm. No to ma zasięgi pewnie na YouTubie albo na jakichś tamtych innych.
Tak, tak, on i, i Spotify, i YouTube oczywiście, no i, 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 i tam to, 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 to się wszystko w, w dzisiejszych czasach dzieje.
Mhm, mhm. Kto by nie wiedział, kto zacz, to prosimy posłuchać wcześniej, jak się Państwu spodoba, albo wygrać u nas bilet, znaczy odebrać, albo sobie kupić w kasie, albo przeskoczyć przez siatkę.
Tak, zapraszamy, miejsca jeszcze są, więc pogoda jest, no, z tego co wiem, to tak, staramy się tam przez T C K śledzić.
A ktoś kupił bilet?
No w, jaki, w jakim stopniu te bilety idą, ale mamy takie doświadczenie z zeszłego roku, że jednak młodzież kupowała w dużej części przed wydarzeniem.
Albo stała za parkadem i słuchała. No na Kopernika może sobie stanąć wzdłuż muru.
Tak, my tego nie bronimy, bo zdarzają się takie koncerty, że, że są tam rozwieszane takie płachty, żeby nikt nie widział, prawda?
No. Nie. Tak, żeby nikt nie widział. No.
My, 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 my tego, my tego jakoś tam nie, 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 nie praktykujemy.
Ale muzykę odbiera się słuchem, wie pan?
Jak ktoś ma ochotę, niech sobie stanie i też posłucha.
Dobrze. Fajnie jest być radnym Rady Osiedla w Tarnowie? Fajnie jest się udzielać społecznie w Tarnowie? Fajnie jest robić pomysły, na które nie ma pieniędzy, albo na które pieniądze są obiecane, a potem nie przychodzą. Fajnie jest być sekretarzem Rady Osiedla Starówka. Fajnie jest mieć pana przewodniczącego, jako przewodniczącego pana Ryszarda Żądłę.
Generalnie mam odpowiedzi na te wszystkie pytania. Mogę powiedzieć, że fajnie, tak?
Tak. Mhm.
Pomimo, pomimo wielkich nie, niejednokrotnie trudności, większych bądź mniejszych, to jeśli już się do, dobrnie do, do mety z jakimś przedsięwzię- przedsięwzięciem, no to daje to jakąś satysfakcję, nie? Czy, czy większą, czy mniejszą, no to też zależy od tego, jak, jak ta impreza się uda, tak? No bo staramy się...
Jak cokolwiek się uda, bo coś pan po sobie zostawi. Dobra, będzie ten koncercik z tym panem dobrą mordą. Ktoś posłucha, to jest taka procesja Bożego Ciała. Kwiatki się posypie, potem się posprząta i ludzie zapominają.
Yy, tak, ale na ten moment widzimy, że zrobiliśmy coś dla ludzi, tak? Że ta młodzież spędziła czas nie na...
Mhm. Pożytecznie, nie, nie przy grach.
pożytecznie, tak? Yy, Ja panu powiem, po, mówiłem przed wejściem na antenę, jak, jak to się zaczęło, tak? Po którymś z posiedzeń naszej rady zobaczyliśmy na rynku, że młodzież się sama zorganizowała, zrobili sobie małą scenę i grali na dziko na rynku, nie?
Mhm.
I tak sobie pomyślałem, że fajnie byłoby to skanalizować, nie? Żeby oni mieli miejsce, gdzie po pierwsze zrobią to pod naszym okiem, będziemy widzieć, co robią, tak?
Mhm. Pana sekretarza i pana przewodniczącego Rady Osiedla Starówka.
Tak i o, o, o dziwo pan Ryszard powiedział, że jemu się ta muzyka nawet zaczęła podobać.
Co pan powie?
Tak, może pan go kiedyś o to zapytać.
Nie, muszę go zapytać, no poważnie.
Yy, natomiast yy, po drugie, oni wychodzą na scenę, czują się jak naprawdę profesjonalni artyści, mają pewnego odbi...
Mają bimy, światło i w ogóle, no.
Tak, jest, jest super, jest oprawa świetlna przez T C zrobiona, jest to profesjonalny koncert, mają odbiorców trzystu, czterystu, nie? Yy, I, i idą, idą gdzieś z tym do przodu, nie? I, i, i to jest dla nas pozytywny odbiór, że oni do mnie już w październiku dzwonią i pytają, robimy za rok ten koncert?
Mhm.
Ja mówię, no robimy.
Filip, zrób mi tam hip-hop, no.
No tak, no bo my na to też wydajemy konkretne pieniądze, których oni nie mają, nie?
Mhm.
Oczywiście wiadomo, że my musimy,
U mnie na dzielni, wie pan co, w ramach budżetu obywatelskiego miała być yy, rolkostrada i pan prezydent powiedział, nie będzie rolkostrady. Pół bańki dostaliście, ale to jest za mało, tam na Lotniczej. Tam, gdzie pan mówi, żeby wylądował ten z Radomia. Pan, w sensie, pan ten chyba, nie?
no takich projektów to my moglibyśmy na palcach dwóch rąk pewnie i dwóch nóg wyliczyć w, w różnych radach osiedli, jak to wygląda, nie? Bo u nas spadł teraz na przykład projekt, który już był realizowany przez trzy lata, czyli to się nazywa, to akurat mój kolega Grzesiu Mazur robi, piknik żeglarski, bezpieczny wypoczynek wakacyjny. To jest połączenie pikniku dla dzieci z...
To panu Ryszardowi chodzi w drogę, bo on te bezany, te wszystkie szantowe.
Tak, bo za, bo za pierwszym razem organizowaliśmy to jako y, taką imprezę przed Bezanem, tak?
Mhm.
Czyli y, robiliśmy to w amfiteatrze do południa przed szantami, nie?
Mhm.
Ale stwierdziliśmy, że więcej dzieci z, z tego skorzysta, jeśli zrobimy to w parku, y, w, w Ogrodzie Jordanowskim, w Parku Strzeleckim.
Mhm.
I przez dwa bądź trzy lata robiliśmy to w, w Ogrodzie Jordanowskim. Była policja, była straż pożarna, była Straż Ochrony Kolei, był, był W O P R i no, oczywiście były, były dmuchańce, były malowanie twarzy, ale przy okazji dzieci się uczyły o resuscytacji krążeniowo-oddechowej, o tym, jak bezpiecznie przechodzić przez przejazdy kolejowe, tak dalej, tak dalej, nie?
Było bezpie- uczyli, jak być bezpiecznie i
I impreza została w naszym budżecie, ale co ciekawe, ona została zaakceptowana w, w budżecie Rady Osiedla, który był, jest akceptowany przez Urząd Miasta, ale w, miesiąc temu dowiedzieliśmy się, że nie może się odbyć w parku w Ogrodzie Jordanowskim, bo ona jest za głośna i będzie przeszkadzać dzieci, dzieciom, które śpią w wózkach.
ścięte. Przyjdźcie, przyjdźcie do mnie, przyjdźcie do mnie na dzielnię, do Parku Sanguszków, tam jest ładnie. Tam by było, jak pan ma tą górkę, tam się na sankach jeździ.
Być, mo być może, że właśnie w połączeniu z Radą Osiedla Gumniska na przykład zrobimy to za rok w Parku Sanguszków, bo tam podobno taki, taki problem.
No. A czyli w tym roku już odpada.
My wyszliśmy z inicjatywą, że znowu wrócimy do amfiteatru z tym, bo może na to się pan prezydent zgodzi.
Mhm, mhm.
Jeśli się
No a gdzie wam tam wiedzie karetka i straż pożarna?
nie wiedzie. No nie wiedzie, więc no to będzie to okrojone, no ale chcemy jakkolwiek to zrobić, żeby, żeby te pieniądze nie uciekły, bo to też trzeba mieć świadomość tego, że jeśli my czegoś nie zra...
No nie wiedzie. A jak nie, wyda, jak nie wydacie pieniędzy, to wam przepadają?
Tak, one wracają do budżetu miasta i, i wtedy miasto decyduje, na co to wydać.
Pan skarbnik zaciera ręce wtedy. No to miasto, miasto wie lepiej.
Więc wtedy miasto wie lepiej, nie? Na co to wydać.
Ale wie pan co? A propos waszych inwestycji, wczoraj jak szedłem do kościoła, jest to poidełko na skwerze Kokocińskiego, Olgierda, nie ma wody w nim.
Jest.
No poważnie panu mówię.
A to ciekawe, bo być może się wylała z kolei, bo ja tam przechodziłem w poniedziałek i lała się bez przerwy i próbowałem ją zamk- to, tą wodę zamknąć.
Wczoraj był czwartek, no to może się wylała przez trzy dni. Bo wodociągi plajtują.
Będziemy pisać. Będziemy pisać, bo to też polega na tym, że my staramy się chodzić po, tej, po, po tym naszym osiedlu i tak wynajdywać pewne rzeczy i, i pokazywać je palcem urzędnikom, bo oni pewnych rzeczy też nie widzą, nie?
Ale nie, fajnie ogarnęliście skwer księdza Piotra Gajdy, bo to po waszej interwencji <clears throat> miasto tam wezwało za uszy inwestora, czy wykonawcę, tak? Zepsułeś tu, zepsułeś tu, będziesz naprawiał.
Tak, ja nawet uczestniczyłem w tej komisji gwarancyjnej, tak, by, by, po, przyjechali ci nie inwestorzy, a wykonawcy, nie?
Wizji lokalnej. Wykonawcy. Mhm.
I co się okazuje, no da się to zrobić, tak? I do, dosyć szybko, bo jeden wykonawca został zobowiązany do naprawienia tych bubli, w cudzysłowie,
Tych wyleniałych ławek i tych kostek, co odpadają.
tak, do końca maja i,
No i co? No jest czerwiec.
i, i jest to zrobione.
O.
Natomiast jeśli chodzi o te mury, które są fragmentem małych schodów, tam był, jest termin bodajże dwumiesięczny i no ma, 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 mają być odbite te tynki i, i
Tam jest wilgoć straszna. A to miasto, bo tam pan, pan Nakielny mi mówił, że proszę pana, na głowie miasta jest mural, ten, który był zrobiony. Jeżeli tam jest coś skiepszczone, to płaci miasto, za resztę płaci wykonawca.
yy, tak, ponieważ ta ściana zachodnia yy, to jest ściana, która nie była objęta yy, remontem tego skweru i ona jest tak jakby zrobiona ekstra, tak?
Mhm.
Więc tam nie, one nie były odwilgocone, to było w sumie od razu wiadome, że z, z czasem one zaczną tam się psuć, nie?
Ale wie pan co, to jest takie, to jest takie robienie po tarnowsku. A zrobimy taka wioska potiomkinowska, z zewnątrz będzie ok, w środku będzie zglinizna, a potem się jakoś naprawi. O!
Powiem panu tak, że
To jest konkurs pańskiej konkurencji. Toaleta za trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Za trzysta tysięcy.
y, powiem panu tak, że wracając jeszcze do, do, tego, do, do tego skweru, to y, mi się wydaje, że on jest takim, takim Tarnowem w pigułce, że jak z daleka przyjdziemy, to jest pięknie, jest wszystko super i po prostu każdy tu chce mieszkać i a potem jak wejdziemy bliżej i przyjrzymy się poszczególnym elementom, to się okazuje, że tutaj coś nie działa, tam się zepsuło, a tam to by pasowało zrobić lepiej, nie?
No. Jest piękny. Tak. Tak. Mniam, mniam. Ale pan ma poetycką wyobraźnię. Panie Filipie.
Ale no tak, tak będąc na tym skwerze mi to kiedyś, kiedyś do głowy przyszło, nie?
Bo to jest takie kąpielisko tarnowskie, jak baseny pozamykane, to też wczoraj jak z kościoła wracałem, właśnie szedłem tam tym, i tym um, ulicą To jest Franciszkańska, Matko Boska, ale zrobiona po tarnowsku, z tymi kamieniami.
Franciszkańska.
Przecież to paskudnie wygląda. No tam się dzieci kąpały na tym skwerze księdza Gajdy.
O, o, a gdzie się mają kąpać?
W wodzie, mi powiedział pan prezydent.
Gdzie się mają kąpać, proszę pana, jeśli wczoraj mieliśmy Boże Ciało?
Tak.
I to też dla mnie jest dziwne, że w święta, kiedy ludzie mają dużo czasu, instytucje miejskie typu basen są zamknięte. No, miałem okazję być w Koszalinie w zimie. I szóstego stycznia, kiedy tarnowski basen był zamknięty, ja w Koszalinie byłem w aquaparku, który też jest miejski i był otwarty. I było ludzi...
No to u nas aquapark też jest otwarty, co pan się czepia?
No wczoraj, wczoraj był zamknięty.
Aha, przepraszam.
I do tego dążę, że na przykład instytucje miejskie, które według mnie powinny być otwarte w święta, które, kiedy, kiedy ludzie mają dużo czasu, żeby wyjść, są, są zamykane, nie?
Mają wolne.
No to wczoraj dzieci nie miały się literalnie gdzie wykąpać, bo był czynny tylko basen, basen w Mościcach.
Na skwerze, na skwerze księdza Gajdy.
O.
O. To tak jak mi kiedyś pan Marcin, Marcin Pałach mówił, że miał trochę takie, no nie pretensje, tylko takie sugestie do muzeum. No ludzie, bądźcie otwarci w te święta, bo czasem jest zamknięta, a turyści się od drzwi odbijają.
Wie pan co, mnie dzieci proszą, mam małe dzieci, pięć sześć lat, sześć siedem, o, teraz będą urodziny, idźmy tato do muzeum w tygodniu.
Mhm.
No ale to jest niewykonalne, bo muzeum jest czynne do piętnastej. Więc ja kończę pracę, odbieram je.
Wie pan, biblioteki w Tarnowie są też otwarte do piętnastej, szesnastej trzydzieści. To, to nie wiem po co.
No.
Nawet pan gazety nie przeczyta, bo normalnie ludzie w tych godzinach pracują.
Więc w poniedziałek bodajże jest tylko czynny do siedemnastej Muzeum Ziemi Tarnowskiej, to się tak ładnie nazywa, bo tam ono jest takie fajne, interaktywne, moje dzieci tam lubią się wybrać.
Aha. Ale które? To, jest, to na, na Ochapie?
To jest... Nie, nie, Muzeum Ziemi Tarnowskiej to jest Rynek cztery, tak?
Nie. A tam, no, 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 główna siedziba, no.
W Podcieniach, nie? Piękne muzeum, nie? I, i aż... A, tylko no to akurat musimy mieć pretensje już do marszałka, nie?
Znaczy dawna siedziba.
Bo to jest z kolei rozdzielenie, że to nie jest instytucja miejska, tylko marszałka.
To jest marszałkowe. Ale marszałek był hojny, bo nam kupił te talerze od Sanguszków za kilka milionów.
No i musimy mu podziękować, nie?
No tak. No tak.
Bo naprawdę porównując też,
Wie pan co, gadamy prawie pół godziny, ale gadajmy. Fajnie się gada.
porównując też działanie niektórych tych instytucji marszałkowskich, a miejskich, też możemy mieć jakiś tam obraz tego, jak, jak, jak mogą one działać, nie? Bo według mnie na przykład Mościckie Centrum Sztuki, to się teraz tam nazywa, tak?
Centrum Sztuki Mościce.
Centrum Sztuki Mościce.
Mhm.
Według mnie działa bardzo prężnie i organizuje prze, przeciekawe wydarzenia.
Tak. Wie pan, że jest zamknięte?
Nie.
No to pan tam nie pójdziesz do kina teraz, ani ten.
Remont.
Nie. Igrzyska Europejskie.
A.
I tam będzie centrum prasowe.
Aha, czyli nie ma kultury, jest sport.
No. I nie ma... No, sport jest formą kultury fizycznej.
Oczywiście. Fizycznej.
No.
No zobaczymy, jak, jak, jak wyjdą te, te igrzyska europejskie.
Widział pan jakiś plakat na mieście, że są igrzyska?
Nie.
No to chyba chodzimy tymi samymi drogami.
Nie, i, i powiem panu, że wydaje mi się, że nawet jeśli jest coś robione, to, to, to często jest tak, że tej promocji też brakuje, nie? My, my jako Rada Osiedla staramy się, żeby ta promocja zawsze była i na nasze imprezy są zawsze plakaty, nawet teraz mamy duże B jeden, takie, żeby się rzucały w oczy.
Są. Ale wie pan co, nawet koszulki macie swoje. Pan Ryszard, przewodniczący, który będzie miał niedługo swój mural.
Mamy.
Znaczy Krogulski będzie otworzył pana Ryszarda Żądły.
I jeśli nam się uda po czterech latach y, <laughs> walki o niego, bo co roku y, Okrogulskiego, co, co, co roku rezerwujemy na ten cel pieniądze i co roku wy, wy, wychodzą jakieś nowe problemy, żeby go zrealizować.
O Ryszarda Żądły czy o Krogulskiego?
Natomiast wracając, no nie ma, brakuje tej promocji. Wczoraj było super wydarzenie na rynku, koncert y, baptystów z Ameryki, przyjechał chór, sto pięćdziesiąt osób chyba.
Baptystów. Tak. O szóstej grali chyba, o szóstej. Tak.
I wie pan, że ja się przez przypadek dowiedziałem, że, że ten koncert jest, bo nie było, ja nie widziałem ani, ani pół plakatu.
Ja się dowiedziałem, ja się dowiedziałem z redakcji.
Przechodziłem przez rynek w środę z tragarzami i yy, zobaczyłem, że się scena rozkłada i się zapytałem, po co, po, po co ta scena?
Z tragarzami. O co kaman? No, no.
I, i, i tylko dlatego się dowiedziałem, że jest, że jest impreza, nie?
Mhm.
Swoją drogą bardzo fajna, bo, yy, bo śpiewali bardzo fajnie i yy, też tego brakuje, nie?
Nie, ładnie śpiewali, bo słyszałem. No, no, no.
Myślę, że byłoby więcej ludzi, gdyby o tym wiedzieli, nie?
Na pewno. Myśli pan, że tak samo będzie z Igrzyskami Europejskimi? O, coś się dzieje, jakieś autobusy podjechały. To...
Nie czuję się upoważniony do końca do komentowania tego, jak to wygląda, natomiast jako mieszkaniec chciałem sobie kupić, inaczej, rozglądałem się za biletem na wspinaczkę, bo będą zawody wspinaczkowe na Akademii, na Akademii Tarnowskiej.
Pytam pana jako mieszkańca. Mhm. Na P W, Akademii Tarnowskiej, przepraszam. Mhm.
I zobaczyłem, że jeśli dobrze mówię, karnet na, na wszystkie zawody kosztuje trzysta sześćdziesiąt złotych.
Ile?
trzysta sześćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt dziewięć bodajże, a, a, na, podej-, a na pojedyncze coś koło osiemdziesięciu, więc y, y, co ciekawe, było mało miejsc już y, y, wolnych, dostępnych.
Czyli tanio. Tak, pan Piotr Kopa był tutaj, proszę pana, niedawno i mówił, że dużym zainteresowaniem. Tym bardziej, że możemy tam medale yy, schaczyć wszystkie.
Y, y, wydaje mi się, że chyba o frekwencję na wspinaczce nie trzeba będzie się martwić, ale nie wiem, jak będzie na przykład z badmintonem, nie? Albo z piłką ręczną na piasku.
No, były te zawody w, w Jaskółce też nie. A widziałem jeden, ale już po zawodach.
Widział, widział pan jakiś plakat? No.
No.
Ja się też dowiedziałem post factum
A nie, kolega Bartek Macia z Radia Kraków mówi, ty idź, bo to fajnie widowiskowe to jest, te, jak te paletki tam odbijają.
i wracamy do tego samego, nie? Czyli do tej, do tej promocji, gdzie no naprawdę miasto dysponuje chyba dwustoma słupami, na których można to wieszać, nie?
No. I pomyśleć, że pan się znalazł, proszę pana, przypadkiem w Radzie Osiedla.
Co pan... Co...
Pan Filip mi powiedział przed programem, że a tak się zgłosi, bo był wakat, że sobie startuje. Wydrukował trzy plakaty, nawet się gdzieś pan pewnie eksponował.
Eksponowałem się u siebie na ulicy.
No.
Przypadkiem z tego względu, że było ogłoszenie na stronie miejskiej, że brakuje osób do wyborów w ogóle, czyli żeby rada się ukonstytuowała, to musi być przynajmniej bodajże szesnaście czy piętnaście osób chętnych do kandydowania, żeby ich wybrać, a bodajże było trzynaście czy czternaście, więc zgłosiłem się, zgłosiłem się, brzydko mówiąc, na sztukę na początku, bo stwierdziłem, że, że, że szkoda, że szkoda, żeby tej rady nie było, bo, bo miałem świadomość tego, że, że te pieniądze wtedy przepadną, nie?
Który wszystkich się wybierze. No. Za paprotkę pan chciał robić? Nie, Starówka jest jedną z rad, która naprawdę mega prężnie działa. I tu wielki szacun. To widać po ilości eventów, imprez, poidełek i tak dalej.
Staramy się robić dużo wydarzeń tak zwanych miękkich, tak?
No.
Mniej, mniej inwestycyjnych, za co też jesteśmy karceni przez Urząd Miasta, bo
Ale co pan zrobić na rynku, jak pan masz tam strefę zabytkową i od razu panu się wbije konserwator zabytków, nie dotykaj, nie zmieniaj, nie przesuwaj, bo to zabytek.
y, będąc mocno proszeni przez Urząd Miasta, tak to kulturalnie nazwę, o to, żeby robić jakieś nakłady inwestycyjne, mamy w planie na przyszły rok rozpoczęcie prac na skwerze przy ulicy Świętej Anny.
Mhm.
On jest tak, ponieważ jest to
Pan tam, gdzie kościół był? No. Tam jest jakaś nowa nazwa jakiegoś burmistrza.
tak,
Tak, tak, tak.
chcemy ten skwer, zaczęliśmy od nazwy, może powinniśmy od, zacząć od inwestycji, a skończyć na, na, na nazwie, ale y, był pomysł, żeby ten skwer y, nazwać y, skwerem y, prezesa I P N-u y, zmarłego Janusza Kurtyki.
No to zacznijmy od początku. Dobra, no. Mhm. Janusz Kurtyki?
A i naszą ideą jest to, żeby nazywać miejsca na Starówce oso- z osobami, które były związane albo z Tarnową, albo ze Starówką.
Nie ogląda pan rozmów, starczy na dziś, bo pan Ryszard Żołno to mówił siedem razy już.
Dokładnie, ale nawiązując do tego, nazwaliśmy ten, zaproponowaliśmy, żeby nie nazywać go skwerem y, pana Kurtyki, a skwerem pana Kiliana Pałkowicza. To był wójt, który tam ten, ten kościółek pobudował.
Wstrzymał słońce, ruszył ziemię, polskiego wydało plemię. No.
Ale do, do finiszu, jeśli chodzi o tę inwestycję, chcemy zacząć porządkować ten skwer, bo on woła pomstę do nieba, tak? Szczególnie osoby na nim przeby, przebywające, prawda?
Ja wiem. A to dwie kwestie, bo tam jest wyeksponowany ten dawny kościół właśnie Śwanny, tak?
Też naszym staraniem, tylko jeszcze po, w poprzedniej kadencji.
Ten, kiedy to było? Dawno, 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 tak, tak.
Tak.
Ten obrys jest kościoła.
Natomiast no, tam te, te ławki się już trochę posypały, te, ta kostka też już nie jest taka, jaka jest.
Jak na skwerze księdza Gajdy.
Chcemy go, go oświetlić, może by się udało tam zrobić monitoring jakiś, podpiąć to do, do, do
Yy, przegonić ziomali spod Al Capone?
no właśnie, żeby ten skwer jakoś zrobić bardziej dostępny dla, dla ogółu społeczeństwa, a nie dla tego wycinka, który z niego teraz tam korzysta.
No.
No dobrze, no to powodzenia. A, czyli warto się starać w Tarnowie, tak? Mimo że pod górkę, jak pod Martwinkę pan idzie, tak?
Mimo wszelkich, mimo wszelkich przeciwności, mimo wszelkich przeciwności myślę, że, że trzeba się starać, bo, bo, bo jest o co walczyć, nie?
No. Bardzo dobrze. O nasz kochany Tarnów, proszę pana, bo chyba, a raczej na pewno jesteśmy obaj lokalnymi patriotami.
No, jeśli tak mnie pan widzi, to, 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 to ja się, ja się, ja się cieszę.
Jak to, jak, widzę pana, widzę pana, bo tak się no fajnie rozmawiało, a musimy lądować. Jak to pan ładnie określił, że skwer księdza Piotra Gajdy jest taką emanacją Tarnowa. To znaczy, jak się idzie, to wygląda cudownie. A jak się przyjrzy, koń jaki jest, każdy widzi.
To musimy te kosteczki i te ławki po prostu starać się naprawiać na tyle, na ile możemy, nie?
No odmalować, no i tyle.
I, i wtedy, i wtedy i z daleka, i z bliska będzie lepiej.
Oby. Dzięki. Może pan kogoś pozdrowić?
Ja również dziękuję. Obiecałem pozdrowić Zosię i Mateuszka, czyli moje dzieci.
Najniższe ukłony, drogie dzieci.
Małżonka również prosiła o pozdrowienia, więc y, pozdrawiam, y, pozdrawiam całą moją rodzinę.
Szanowna pani żona pana Filipa.
Y, tak, żona Renata.
A żona ma imię? No.
Y, pozdrawiam, macham do dzieci i y, wszystkich tarnowian, szczególnie mieszkających na Starówce. Staramy się dla Was. Mam nadzieję, że, że te starania widać y, i będziemy się starać dalej.
Bardzo dobrze. Ja standardowo tatusia, siostry i Kasię. Kochani, są do wygrania dwie wejściówki z tych kopert od pana Filipa. Pan Filip się z nami podzielił swoją radością i biletami.
Zapraszamy gorąco. Mam nadzieję, że będzie fajna impreza.
Pan Filip Socha, sekretarz, sekretarz Rady Osiedla Starówka, zarządu, społecznik był naszym gościem.
Zarządu Osiedla Starówka.
Dzięki serdeczne. Państwu miłego weekendu.
Dziękuję bardzo.
No i co? Trzymam kciuki za Termalikę w niedzielę, żeby ograła Puszczę i żebyśmy wrócili do Ekstraklasy. Kibicuje pan Termalice?
Tak.
Bardzo dobrze.
Zawsze jedna drużyna z Małopolski więcej.
No zawsze będzie któraś, albo Puszcza, albo my, nie?
Dokładnie.
Ale żeby to była Termalica. Miłego weekendu, Łukasz Winczurak, widzimy się w poniedziałek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki. trzydzieści trzy minuty. Pięknie.
No to sam raz. Szybko zleciało.
A się dostał, jak w radiu pracowałem, to się pilnujesz, nie? Bo masz zegar.
No.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.